Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony CyberZerg, a dzisiaj rozpakujemy sobie najnowszego Samsunga Galaxy S4. Najnowszy telefon z serii Galaxy, jak widzicie, przybywa do nas w dosyć nietypowym opakowaniu, bo jest to opakowanie z nadrukowaną taką drewnianą teksturą. Co ciekawe, ten nadruk został wykonany przy użyciu atramentów na bazie soi, także opakowanie jest w 100% podlega recyklingowi. Najpierw oczywiście musimy przeciąć sobie plombę, żeby w ogóle dostać się do tego opakowania. A kiedy już plombę ściągniemy i podniesiemy sobie górne wieczko, jako pierwszy ukazuje nam się sam telefon. Jak widzimy, wygląda on bardzo podobnie do swojego poprzednika, czyli Galaxy S3. Całkowicie pierwsze wrażenie od razu po wyjęciu z pudełka to, że telefon jest naprawdę masakrycznie leciutki. Co prawda on nie ma jeszcze w środku baterii, bo bateria prawdopodobnie jest na spodzie opakowania, ale i tak naprawdę ta lekkość robi wrażenie. Chociaż oczywiście wiadomo, że to jest zasługa tego, że materiał, z którego telefon jest wykonany, to niestety wciąż plastik. Ale okej, ściągnijmy sobie szybciutko folię. I na razie sam telefon sobie odłożymy, a zajmiemy się dalszą częścią opakowania. A w dalszej części pudełka na początku znajdujemy sobie instrukcję obsługi, gwarancję, wszystkie takie papiery. To jest wiadomo średnio interesujące. Później wyjmujemy sobie biały, standardowy kabel micro USB, którym wiadomo podłączamy telefon do komputera i do ładowarki. Dalej mamy zestaw słuchawkowy i z tego co wiem, to są takie zwykłe słuchawki, nie są to żadne ulepszone, tak jak na przykład było w HTC One czy w iPhone 5. Dalej wyjmujemy baterię, którą zaraz oczywiście włożymy sobie do telefonu. Później mamy jeszcze ładowarkę do kontaktu na USB. I ostatnia rzecz, jaką znajdujemy w opakowaniu, to są dodatkowe gumki do słuchawek. I to by było wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o rozpakowanie Samsunga Galaxy S4. I tak samo jak w poprzedniej recenzji, chciałbym Was poprosić, żebyście zadawali mi pytania na temat tego Samsunga, czego chcielibyście się o nim dowiedzieć. Oczywiście standardowo pytania zadawajcie pod tym filmikiem. I to wszystko na dzisiaj, standardowo zapraszam też na moją stronę na Facebooka, stronę CyberZerg oraz jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. To wszystko na dzisiaj i do usłyszenia w recenzji.